Matura dwa tysiące dwudziesta druga. Jak znaleźć przecieki tematów? I nie tylko. Dziś, moi drodzy, temat mega na czasie, czyli o maturalnych przeciekach, czyli jakie będą tematy, na przykład na maturze z polskiego. Poza tym też krótko opowiem sobie o maturalnych zasadach, które dla niektórych mogą być dość zaskakujące. No a dla cierpliwych, którzy wysłuchają do końca, mamy materiał dodatkowy, czyli pewien karygodny błąd na maturze z języka polskiego. Warto go uniknąć. Słuchajcie, ostatni rok pokazał dość dobrze, jak znaleźć przecieki tematów maturalnych, problemów maturalnych. To łatwiej w przypadku polskiego, nie da się ukryć, a matematyka no, jest jak zwykle trudna. Także przy oszukiwaniu matematyka okazuje się być trudna. Szczegóły, jak znaleźć przecieki, są dostępne w tym odcinku, o tu. To dla tych, co słuchają na YouTubie, a jak zwykle ci ze Spotify muszą sobie znaleźć odcinek o maturze dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No w każdym razie, dla tych, którzy chcą znać tylko samo sedno, a szczegółów nie chcą znać, słuchajcie, mega użyteczny jest Google Trends. Google Trends sprawdza nam popularność wyszukiwania fraz. I na przykład rok temu, parę minut po siódmej, bardzo takim trendującym, takim zwyżkującym, zyskującym popularność fragmentem, taką frazą była lalka oraz ambicja. I to zainteresowanie trwało tak od parę minut po siódmej do ósmej czterdzieści pięć, co jest logiczne, bo o dziewiątej zaczyna się matura, czyli ósma czterdzieści pięć najpóźniej już trzeba się wylogować. I cóż się okazało? No i okazało się, że rzeczywiście temat o lalce i o roli ambicji w życiu człowieka był. Mamy w ogóle takiego maturalnego jasnowidza z Podlasia, bo to właściwie tam, na Podlasiu, popularność tej frazy tak wyskoczyła w górę. Te przecieki pojawiają się dość regularnie na Podlasiu. W dwa tysiące dwudziestym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Już jutro przekonamy się, czy w dwa tysiące dwudziestym drugim również Google Trends nam pomogą poznać tematy chwilę przed rozpoczęciem matury. No dobra, a jakie są zasady maturalne? No kilka jest ciekawych, tak? Znaczy po pierwsze oczywiście jak ściągamy i nas trafią, no to nie tylko, że wywalą nas z sali, ale także nie będziemy mogli w sierpniu poprawiać. Czyli no to jest taka, można powiedzieć, kara uzasadniona. Natomiast jest ciekawa rzecz. Otóż jeśli ktoś wniesie na salę komórkę i w czasie trwania matury ta komórka zadzwoni, to egzamin zostanie unieważniony dla całej sali. Nie tylko dla właściciela telefonu, który zadzwoni, ale dla całej sali. No to jest, słuchajcie, grube, bo w ten sposób przy pomocy jednego telefonu możemy ugotować naprawdę znaczną liczbę osób.
Przed wejściem na egzamin maturalny trzeba się wylegitymować, czyli trzeba mieć dowód osobisty lub paszport. No i tu się pojawia pytanie, bo przecież zdajemy to we w naszej własnej szkole, więc ciekaw jestem, czy w praktyce zapominalscy zostaną wpuszczeni, no bo nauczyciel sprawdzający, no tak, no Kowalski, znowu zapomniałeś, tym razem dowodu zapomniałeś, matole, no ale wchodź, pisz tę maturę. Czy też powie, no Kowalski, znam cię od lat trzech czy tam czterech, ale sorry, nie masz dokumentu, nie wejdziesz. To jest ciekawe. Do tego jeszcze maturzyści muszą mieć długopis z czarnym wkładem. Czemu nie niebieskim właściwie nie wiem. A mogą sobie wnieść na salę także ołówek. Okay. Dozwolona, słuchajcie, jest woda mineralna, ale musi być bez etykiety. I chusteczki higieniczne też są dozwolone, ale bez opakowania. Dlaczego? Pff, nie mam pojęcia, co ta etykieta i opakowanie przeszkadzają. Jakieś pomysły? Macie jakieś pomysły? Ja trochę nie wiem. Rozumiem, że można by przy użyciu butelki z wodą mineralną, już prędzej przy użyciu chusteczek można byłoby jakoś tam ściągać trochę, ale etykieta i opakowanie od chusteczek chyba w tym ściąganiu roli by nie odgrywały, chyba że ktoś ma jakiś naprawdę ciekawy pomysł. A podczas egzaminu z matematyki możemy mieć linijkę, cyrkiel oraz kalkulator prosty. No i konia z rzędem temu, kto zna różnicę między kalkulatorem prostym a kalkulatorem krzywym. No dobra, na koniec dzisiejszego króciutkiego odcinka błąd. Słuchajcie, cały ten odcinek powstał tak naprawdę z inspiracji pana Łukasza, który wytknął mi błąd i któremu bardzo za to dziękuję, bo to jest błąd językowy, który ja robię od, od zawsze. Może niezbyt często, bo niezbyt często chyba używam tego zwrotu, ale naprawdę ten błąd robię zawsze, bo, bo nie miałem pojęcia, że go robię, nie miałem pojęcia, że to jest błąd. Jest kilka takich błędów, które robię, wiem, że je robię i staram się ich unikać, natomiast ten był dla mnie kompletnym zaskoczeniem, więc pozwólcie, że wezmę ten błąd na tapet. To znaczy no, na tapetę oczywiście. Czy na tapet? No właśnie, jak się mówi, słuchajcie, weźmiemy coś na tapet czy na tapetę? Co to jest tapet? Tapeta to każdy wie, tak? No, słuchajcie, mówi się, że coś się znalazło na tapecie. I takie stwierdzenie jest poprawne. No, jeżeli coś się znalazło na tapecie, no to ktoś to musiał na ową tapetę wziąć, prawda? Wziąć coś na tapetę. Otóż nie. Otóż nie, moi drodzy, bo cała rzecz pochodzi z języka niemieckiego i teraz będzie mój najlepszy berliński akcent. Etwas aufs Tapet bringen.
Niemiecki nigdy nie był moją pasją. Jeszcze raz. Etwas aufs Tapet bringen. Nie wiem, czy wyszło lepiej. W każdym bądź razie. Tapet. Tapet to jest taki stół przykryty zielonym suknem, przy którym toczą się obrady. I w tym momencie, kiedy na coś, coś się znajdzie na takim stole, no to tak, to zaczynamy o tym dyskutować, bo to jest stół do dyskusji, prawda? To jest stół, przy którym dyskutujemy, więc coś znalazło się na tapecie, ale to nie jest ta tapeta, tylko ten tapet. Słuchajcie, nie miałem pojęcia. Nie miałem pojęcia i założę się, że wielu z was też nie miało pojęcia. I mam taką prośbę, sprawdźmy jak wielu. Pod filmem zamieszczam komentarz, właśnie dokładnie taki. Nie miałem pojęcia. I teraz, jeżeli nie miałeś pojęcia, to kliknij przy tym komentarzu kciuk w górę. A jeżeli byłeś taki mądry, byłaś taka mądra, jeżeli wiedzieliście, że bierzemy właśnie na tapet, a nie na tapetę, no to przy tym komentarzu dajcie kciuk w dół. I w ten bardzo prosty sposób dowiemy się, jak bardzo wartościowy był dla Was komentarz pana Łukasza, który mi ten błąd wytknął. Bo dla mnie on był bardzo wartościowy. Raz jeszcze dziękuję, panie Łukaszu. I do usłyszenia.